Witam Was, kochani, serdecznie. Obiecana wycieczka na strzelnicę. Mam jeszcze parę spraw na jednej z inwestycji, którą właśnie kończę, domykam, składam o pozwolenie na budowę do załatwienia, więc jadę w tamte okolice, a przy okazji porozmawiamy sobie o kilku tematach, które chciałbym z Wami poruszyć. Dla fanów broni palnej dzisiaj e, chyba cztery albo pięć pistoletów i jeden rewolwer. Startujemy. No dobrze, kochani. E, mm, przypominam, że ten odcinek nagrywam e, w środę, czyli e, w środę, który my mamy, kołtyś, który zegarek, osiemnastego. I jest to czas, e, właściwie dzień, w którym Stany Zjednoczone prognozowały atak Rosji na, na Ukrainę. Ja mam nadzieję, że rzeczywiście to wszystko rozejdzie się po, po ko- kościach. Przepraszam Was za te okulary, ale jedziemy samochodem, więc, więc mi się przydadzą. Natomiast moje przemyślenie dotyczące broni palnej jest, jest takie. Moim zdaniem każda osoba, i to nie tylko każdy facet, ale każdy, każda zdrowa psychicznie osoba, mężczyzna, kobieta powinni potrafić posługiwać się bronią palną. Mądre kraje, takie jak Izrael, Szwajcaria, budują swoje bezpieczeństwo wewnętrzne na tym, że obywatele nie mają hoplofobii, czyli nie boją się broni. Z drugiej strony, jak patrzę na tych wszystkich krytyków dostępu do broni palnej, już nie czepiając się tego biednego Alka Baldwina, który, jak pamiętacie, pod koniec tamtego roku, to jest taki facet, ja go lubię jako aktora, natomiast facet, który jest generalnie wielkim orędownikiem ograniczenia dostępu do broni, więc jest przeciwko temu, żeby, żeby posiadać. Potem idzie na plan filmowy i chłopcy zaczynają się bawić bronią. Zaczynają się bawić bronią, no i kończy się to śmiertelnie dla re- reżyserki. No bo oczywiście nie wiemy, tak? Teraz pozew wpłynął do sądu wczoraj czy przedwczoraj, więc my nie wiemy, jak to naprawdę było, ja nie chcę tu przesądzać, no ale w scenariuszu nie było celowania do kamery i pociągnięcia za spust. Niezależnie od tego, tylko jak ktoś nie ogarnia broni, to nie ogarnia nabojów, które są nabojami hukowymi od tych, które są ostrymi. No i niestety okazało się, że, że, że te ostre, coś tutaj nam się, okej, że te ostre, źle się ta zabawa skończyła. Ja mam sam takie doświadczenie, że zabrałem kilkoro przeciwników broni palnej, w ogóle to jest całe zło, całe zło. Teraz chłopcom nie wolno się bawić pistoletami, bo to jest zło. Nie wiem, kto tym matkom, ja rozumiem, że zaraz insta matki mnie zajadą, bo, bo to Agresja. Nie wiem, mam pozwolenie na broń od wielu, wielu lat, kolekcję wielu sztuk broni i nie budzi to mojej, nie wiem, agresji. Nie mam, przechodzę regularnie badania psychologiczne, psychiatryczne, które są niezbędne akurat do tego typu pozwolenia. I, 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 i pamiętajcie o jednym, że bandyci nie występują o pozwolenia na broń, <laughs> oni po prostu kupują tą broń i ją mają, tak? Więc, więc te wszystkie takie pomysły to, to działają tylko na dobrych ludzi, a nie na, nie na złych. Więc moje przekonanie jest takie, że każdy, absolutnie każdy powinien pójść do dobrego instruktora, spędzić trochę czasu, nauczyć się posługiwać bronią palną i wszyscy mamy taką nadzieję, jakby wszyscy. Nie znam, nie mam kolegi, który dużo strzela, który chciałby kiedykolwiek musieć użyć broni poza strzelnicą. Jakby broń tylko na strzelnicy, wszyscy mamy takie marzenia. Natomiast ostatnia sytuacja na, na Ukrainie, no bo dobra, no nie panikujmy, tam się pewnie to rozejdzie po kościach, tak jak powiedziałem, natomiast no gdyby gdzieś tam pojawiły się zielone ludziki, to sytuacja różnie mogłaby się rozwijać. I myślę, że też w takich kalkulacjach Rosji musi się, musi być ten element, jak dobrze jest wyszkolone społeczeństwo, jaki ma dostęp do broni, bo przejąć może jest łatwo zaatakować, ale utrzymać jest cholernie ciężko i bardzo kosztownie. Więc, więc tak, jakby zdecydowanie nie jest to początek tego, że zaraz Kołtyś będzie prowadził szkolenia strzeleckie. Zrobiłem kiedyś, mam uprawnienia instruktora strzelectwa, mam wkładkę bojową, więc jakby prowadzącego strzelanie mógłbym to robić. Nikogo nie szkolę, są od tego lepsi moi koledzy. Jadę do jednego z nich na prywatną strzelnicę. Fajnie, bo będziemy mogli sobie tam różne tematy porobić, część Wam nagramy i nikt nie będzie na to gdzieś nam tam przeszkadzał, czy wchodził w kadr. E, tak, no dobra, ale to chwilę będziemy tam jechać, niedługo dwadzieścia minut. To nagranie będzie dłuższe, ale tak jak ten kanał jest dla fanów i, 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 i tyle. Natomiast e, chciałem się z Wami podzielić innym moim e, spostrzeżeniem. E, obejrzałem ostatnio taki e, dokument, dokument, ciężko powiedzieć, że to dokument, ale nazwijmy to tak, na Netflixie w Tinder Swindler, oszust z Tindera. Um, i, <laughs> I jakby, żebyśmy mieli jasność, jakby koleś perfidnie naciął wiele kobiet podobno na dziesięć milionów dolarów, funtów, no grubej kasy. Dobra. Natomiast mówię, dobra, no, obejrzę ten, ten dokument. Patrzę na to i mówię, no nie wierzę. Naprawdę, dziewczyny, jest tak, że po trzydziestce wystarczy wam obiecać, że, e, że się z tobą ożenię i chcę mieć z tobą dzieci i już bierzesz kredyty na grube setki tysięcy funtów, dolarów po to, żeby mu przelać, bo bogaty dziedzic rodziny, która od lat inwestuje w diamenty, nagle mu zabrakło pięćdziesięciu, dwudziestu sześciu tysięcy dolarów. Ja pamiętam w Polsce taką popularność no już naście lat temu. Miał taki system szkolenia, który, znowu ten start and stop, ten system, system szkolenia, który miał zapewniać sukces wszędzie, czyli te wszystkie szkolenia N L P, z których potem potwierały się różne, różne szkółki, no i między innymi powstało trochę szkół uwodzenia, tak? I myślę sobie tak, że ja naprawdę nie wierzę, oglądając ten, ten dokument, ten, tak, na Netflixie, że jeszcze na tym świecie są jakieś dziewczyny, które dają się łapać na proste, prostackie często techniki podrywu, rodem z R S U, rosyjskiej szkoły uwodzenia, czy jakichś tam innych technik. Jakby klasyczne push-pulle, klasyczne budowanie wartości. No dobra, ale tego, tego nie oceniam. No dobra, dały się laski wkręcić, jakby okej. Ale czy wzięły to na klatę? Nie, nie. Netflix zrobił z niej influencerki, celebrytki, więc co zrobiły one? No jak to co? Znalazły serwis, to co robi każda influencerka, jak ma problemy z kasą. Czyli zbiera od innych. Co zrobiły trzy dziewczyny, trzy bohaterki dokumentu Netflixa w Tinder Swindler? Założyły na portalu GoFundMe kropka com e, zbiórkę. Zbiórkę. Chcą zebrać chyba sześćset tysięcy funtów czy dolarów. E, Ale ciekawsze jest to, że jak parę dni temu sprawdzałem, no to sto tysięcy już mają. I myślę sobie, to jest niesamowite. To znaczy, a, jak nawet przepieprzysz, zrobić głupią rzecz, dobra, no też, e, czy koleś jest oszustem? No one same mu to kupowały, tak? No rzeczywiście jest oszustem, bo obiecał im, że się ożeni i że będą mieli razem dzieci. No nie miał intencji dotrzymania tego widocznie, ale przecież jak, no dobra, no w taki prostacki sposób, perfidny, te proste, tanie techniki wywierania wpływu na nich zastosował, tak? Presja czasu, zagrożenie życia, tak? I tak dalej. No, i one uwierzyły mu i pobrały olbrzymie kredyty w, na karty kredytowe. No już pomijam to, że, że dziewczyna idzie na spotkanie z nim i, i następnego dnia leci na drugi koniec Europy w ogóle bez zadania sobie pytania, kto to jest i tak dalej. Czy to, że... Dobra, nie oceniam tych dziewczyn. Zostały zrobione w konia. Czy dały się zrobić w konia? Tą ocenę zostawiam Wam, skomentujcie pod spodem. Natomiast najzabawniejsze jest to, co się dzieje potem, tak? Netflix robi z nich celebrytki i one otwierają zbiórkę. Pójść do pracy? Nie!
Zapracować na to, żeby zwrócić? Nie, niech inni za to zapłacą. To jest klasyczny sposób myślenia części influencerów, którzy i teraz te, powiedzmy, nie wiem, niech zbiorą te sześćset tysięcy funtów czy dolarów. Sorry, nie sprawdziłem, sprawdźcie, dajcie mi znać, co to było, czy funty, czy dolary. Zamiast pójść na cele ludzi, którzy naprawdę potrzebują i nie mają innego dostępu, to jesteśmy przedziwnym społeczeństwem, który finansuje kolesiowi private jety, samochody, na które go nie stać, drogie ubrania, za pieniądze tych biednych ludzi, którzy to oglądają, czy tej klasie, nie wiem, średniej, która sobie tam odejmie, albo nie odejmie, dorzuci tam po pięćdziesiąt sto funtów i będzie temat zamknięty. Dajcie mi znać, co na ten temat sądzicie. Ja takich zbiórek obserwuję ostatnio, ostatnio dużo i wydaje mi się, że coś się gdzieś zmieniło w społeczeństwie, że ci młodzi, ale zresztą patrząc na te dziewczyny, te kobiety, to nie tylko młodzi ludzie, gdzieś ten element od zapracować przełączył się na nazbierać. Tak? Moje przekonanie jest takie, jakie mam od zawsze. Nic ci się nie należy, nikt niczego nie musi ci dać. Wiele rzeczy możesz zdobyć, możesz na nie zapracować. Dajcie znać pod spodem, co o tym sądzicie, jakie jest wasze zdanie na ten konkretnie temat. Na początku tego roku e, zacząłem cykl e, rozmów o przedsiębiorczości, o, o, o biznesie, zakładaniu biznesu. I korzystając z okazji, że jeszcze mam piętnaście minut na strzelnicę, chciałbym się z Wami podzielić moim przemyśleniem dotyczącym prowadzenia biznesu ze wspólnikami. Robię biznes dwadzieścia sześć lat. Miałem wspólników lepszych, gorszych, złych i dobrych. I, i chciałbym na kilka rzeczy zwrócić Wam uwagę. Po pierwsze, pamiętajcie, że spółki zakłada się bardzo łatwo, bardzo szybko. Ludzie się spotykają, wydaje im się, że się dogadują, mają jakąś tam wizję, dobra, zróbmy spółkę. Moje doświadczenie jest takie, że w wielu sytuacjach za szybko, za wcześnie nie zadaliśmy sobie konkretnych pytań, czyli na przykład jedna z moich spółek się rozpadła i nasze drogi się rozeszły, bo mieliśmy inną strategię rozwoju firmy. To znaczy mój wspólnik chciał to, co zarabialiśmy, żebyśmy keszowali, wyciągali kasę, legalnie oczywiście, tak, wypłacając sobie zyski, a ja chciałem, żebyśmy reinwestowali. I non-stop jakby mieliśmy o to tarcia, bo nie dogadaliśmy się co do, co będziemy robić z zyskami. Poza tym Znowu nie chciałbym, żeby to zabrzmiało jako moja cicha zemsta warszawskiego inwestora na, na moich byłych wspólnikach, bo, bo chociaż opowiadam o tych wyzwaniach, żeby na coś zwrócić Wam uwagę, to kilku mam naprawdę bardzo fajnych i, i mam takie sytuacje, gdzie nasze drogi się rozeszły, ale, ale do dzisiaj bardzo dobrze to wspominamy. Po prostu każdy biznes ma swój początek, środek, niech on trwa jak najdłużej i koniec. I trzeba umieć z klasą podać sobie rękę i, i zakończyć temat. Nie wszyscy to potrafią, nie zawsze jest to możliwe, więc na tych moich przykładach, bez imion nawet, bez nazwisk, niech to będzie pan A, pan B i pan C, chcę Wam na pewne rzeczy zwrócić e, uwagę, a trochę już tego doświadczenia mam, więc być może Wam to w czymś pomoże jakby w przyszłości. Ja myślę, że analizując moje e, doświadczenia, ja miałem za mało pewności siebie w moich latach dwudziestych. To znaczy nie miałem chyba na tyle pewności siebie, żeby samemu wchodzić w biznes, więc brałem sobie czasami pośredników, których dzisiaj nazywam plecaczek. Pośrednik plecaczek to jest taki typ, który bierzesz na plecy i niesiesz. On wiele nie pomaga, wiele nie wpływa w ten biznes, na ten biznes, ale przynajmniej czujesz się, że z kimś masz, masz z kim pogadać, on niespecjalnie to wnosi. No i miałem takiego wspólnika przez dobrych naście to chyba przesadziłem, ale, ale myślę, że tak z sześć siedem lat to na pewno, który lubił zawsze chodzić i mówił, bo my z Michałem, bo my z Michałem, to część osób się nawet śmiała, bo sam niespecjalnie miał coś do powiedzenia, ale było my z Michałem. I, I mieliśmy do tego jeszcze najgorszy możliwy układ udziałów, czyli pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Prawie nigdy tego nie róbcie. To znaczy takie błędy się popełnia, jak ma się dwadzieścia lat i takie mega pozytywistyczne spojrzenia. Dogadajcie się, niech ktoś ma pięćdziesiąt jeden, czterdzieści dziewięć. W większości przypadków łatwiej będzie taką spółkę potem coś z nią zrobić, gdybyście się nie dogadywali. Ale są też takie przypadki, że pięćdziesiąt pięćdziesiąt blokowanie siebie ma też sens, tak? Więc nie dzisiaj o udziałach, dzisiaj o wspólnikach. No i jakby mając udziały pięćdziesiąt pięćdziesiąt, a dobrze zarabialiśmy, no ja przez lata nie zauważałem tego, że dziewięćdziesiąt procent pracy to wkładałem ja, ale kasą się dzieliliśmy po pięćdziesiąt procent. Zły pomysł. Ja nie wiem, co sobie tym kupowałem. Nie wiem, może jakieś poczucie większej pewności, że ktoś jeszcze jest, takie podtrzymanie za rączkę. Dzisiaj patrzę na to jako mocno niedojrzałe. Wspólnik powinien wnosić tyle wartości, ile ma udziałów. Oczywiście są różne okresy w życiu i, i, i różne okresy, w których bywa, że też ktoś za jakiś czas odchodzi, coś się dzieje w jego życiu tak zwanym prywatnym, tak, musi to ogarnąć i to od tego też są wspólnicy, żeby się wspierać. Ale jeżeli na co dzień przez lata pracujemy i ty wkładasz znacznie więcej niż twój wspólnik, tak, bo nie włożył kasy na początku, nie włożył pomysłu, więc no, coś jest z tym nie tak. Z drugiej strony mam takiego dobrego kolegę, z którym kiedyś bliżej współpracowaliśmy. Bardzo mądry, fajny facet, trochę starszy ode mnie. No i był taki czas, gdzie prowadził jedną spółkę, potrzebował stworzyć dla niej konkurencję. Zostawmy jakie powody tej konkurencji. No i poszedł do kolegi z liceum i mówi: słuchaj, mam dostawców, mam odbiorców, po prostu mój odbiorca potrzebuje, żeby było więcej niż jedna firma, która mu dostarcza, więc założymy spółkę, ja będę miał ciche udziały. Mamy e, takie i takie udziały, ja wkładam kasę, wkładam kontakty, ty działasz, pracujesz. No i w pierwszym roku bardzo dobrze zarobili, tutaj już, już były dobre pieniądze, no ale minęły dwa lata i ten jego kolega, tego mojego znajomego, wróci i mówi: słuchaj, ale ty to nic nie robisz w tym biznesie, bo tutaj to my pracujemy, ja, cała rodzina, za dużo masz udziałów, jakby my od ciebie to odkupimy. No i ten mój znajomy, nazwijmy go Tomek, bo ma inaczej na imię, mówi do niego tak. Mówi, ale przemyśl tą decyzję, wiesz, bo ja dałem kasę na start, ja dałem kontakty odbiorców, dostawców. Czy to jest najlepsze rozwiązanie dla ciebie? Tak, tak, zdecydowanie tak. No i panowie się rozstali, po czym ten mój znajomy, Tomek go nazwijmy, wykonał dwa telefony do sprzedawcy, dostawcy i firmy w dwa tygodnie nie było. Trzeba doceniać to, co się dostaje. To znaczy, jeżeli ktoś dał ci szansę, zainwestował w ciebie, dał pomysł. Poza tym, że to jest takie normalne świństwo, tak? No bo to też jest takie doświadczenie z nie tak odległej e, przeszłości, gdzie e, z moim takim pozytywistycznym nastawieniem, wyuczcie się, bo to nie jest biznesowe, ja mam za dużo takich socjalnych w sobie rzeczy, nie wiem, chcę, żeby ludziom było dobrze, chcę im pomagać. No więc jakiś czas temu wziąłem sobie plec- do plecaczka wspólnika na dwadzieścia procent. Na dwadzieścia procent. Młody był, kończył uczelnię, tą samą, którą ja skończyłem, może jakiś sentyment i tak dalej. Nie chcę wchodzić jakby w detale, natomiast po pięciu latach pracy napisał mi list, że on już teraz dojrzał, już dużo wie, dużo potrafi i on już nie chce, on już nie chce dwudziestu procent udziałów, tylko albo pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Dlaczego? No bo tak, no bo on już umie, bo on już teraz to, przedtem to się, to trochę był jak mój syn, ale teraz to już on się tak czuje na, na ten... Spotkaliśmy się, niby przegadaliśmy temat, niby wszystko było jasne. Parę dni później z konta jednej ze spółek wyparowało mi setki tysięcy złotych. Nie chcę mówić o szczegółach, bo pospotykaliśmy się przez dwa lata w sądach, prokuratorach, prokuraturach, policjach. Na koniec uścisnęliśmy sobie dłoń. Nie mam negatywnych uczuć, błędy młodości. Moje błędy, dzieciakom nie daje się jednoosobowej reprezentacji w zarządzie. Popełniłem błąd, za duże zaufanie.
Pewnie jeszcze popełnię w przyszłości takie błędy, bo, bo już taki jestem. Ale też dobra strona, tak? Mam, mam świetnych wspólników, ludzi, z którymi działam od lat i, i, i bardzo fajnie nam idą, nam idzie biznes. Ale na jeszcze jedną rzecz Wam zwrócę, zwrócę uwagę. Miałem też takiego wspólnika, który był Amerykaninem, pochodzenia, urodził się w Hongkongu. Fajny facet, dużo, dużo starszy ode mnie, więc trochę tak mnie traktował jak, jak syna. Zresztą dzięki niemu poznałem dobrze Hongkong, dużą część Chin, tam gdzie razem lataliśmy. I w jakimś tam sensie on mnie wprowadził jakby w to, w to środowisko i przez kilka lat ta współpraca układała się świetnie. Natomiast ja nie zauważyłem, że on ma pewne wyzwania z hazardem. No i na tym na koniec ta nasza współpraca popłynęła, tak. No, nie kończyło to się fajnie, bo, bo ja wysyłałem kasę na produkcję do, do Stanów, a dzwoni do mnie G M, General Manager naszej fabryki i mówi, że kiedy kasa do, dopłynie, bo, bo nie ma na wypłaty dla pracowników, tak? Ja mówię, że przecież przelałem, tak? No i nie da się wszystkiego przewidzieć, natomiast e, myślę sobie, że e, no i trochę takich historii jeszcze, jeszcze mam, tak? Z jednej strony to są takie rzeczy, o których wolę nie opowiadać, bo czuję się jak frajer, e, że dałem się zrobić, ale z drugiej strony tak na koniec dnia, no, w każdej z tych sytuacji trochę kasy straciłem. Na niektórych nawet potem straciłem tylko trochę nerwów, ale kasy zarobiłem i, i, i wyszło mi na dobrze to, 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 to rozstanie. Też nie chcę, żebyście zrozumieli z tego, że jak już bycie wspólnikiem z kołtysiem, to zawsze się to źle kończy. Nie, opowiadam wam o tych paru rzeczach, paru sytuacjach jakby w życiu. Większość jest jednak pozytywna, fajna i dobra, tak? Ale na pewne rzeczy zwróciłbym uwagę, czyli nie wchodziłbym tak szybko we współpracę, jasno porozmawiałbym o wizji. Nie wizji jak dojścia do sukcesu, tylko co się dzieje, jak już zarabiacie kasę. Żeby się na koniec nie okazało, że są jakieś ustalenia na początku, ale jak dobrze idzie biznes, tak jak było z tym młodym człowiekiem, to nagle już wszyscy są ojcami sukcesu. I, i wszyscy są już nagle tymi, którzy sprawili, że ten sukces został, został osiągnięty. Więc powoli z tym. Dokładnie to przegadajcie. Dzisiaj częściej wchodzę najpierw w profit sharing, czyli nie każde przedsięwzięcie jest takie, jest, ma taką możliwość, ale jeżeli jest taka możliwość, to najpierw dogadujemy się na profit sharing, czyli udziały w zysku. Jeżeli minie odpowiednia, odpowiedni czas, coś razem zrobimy, to, to zakładamy spółkę. No ale z tym młodym człowiekiem było tak, że też się tak umówiliśmy. <laughs> Umówiliśmy się na udziały, jakie będą za dziewięć miesięcy. Minęło dziewięć miesięcy, fajnie nam się pracowało, założyliśmy spółkę, nie jedną, kilka.
No i skończyło się tak, jak się e, skończyło. O pewnych tematach będę w stanie Wam opowiedzieć dopiero za parę miesięcy, e, jak jeden z e, tematów zakończy się sądownie. E, myślę, że pozytywnie dla mnie, nie oczekuję, nie, nie, nie widzę jakby innej możliwości. To będzie bijący rekordy odcinek na temat jednej ze stacji, która próbowała mnie zakopać żywcem. Jestem bardzo dobrze przygotowany do tego, ale czekam w kwietniu na rozstrzygnięcie i wtedy, wtedy zrobię Wam w odcinkach anatomię manipulacji tej, tej stacji. Dobrze, słuchajcie, powoli dojeżdżamy na, na strzelnicę, więc i dla tych wszystkich e, znawców broni, Kołtyś, gdzie ty jedziesz w garniturze koszuli na strzelnicę? A tych naprawdę znawców, to oni wiedzą, że jest zielona taktyka, czarna taktyka. Czarna taktyka to jest ta miejska, budynki. E, I kiedyś jeden bardzo mądry instruktor strzelania z doświadczeniem w Izraelu, tak to nazwijmy, e, nauczył mnie jednej rzeczy. Bronią musisz się nauczyć posługiwać w takim warunkach i w takim ubraniu, w jakim na co dzień pracujesz. Więc pewnie, jak jadę w sobotę na poligon, postrzelać tam, e, nie wiem, opuszczanie samochodu, poćwiczyć pod ostrzałem i tak dalej, to się ubieram inaczej. Ale ja dzisiaj jestem w pracy, miałem trzy godziny spotkań z moimi e, pośrednikami, więc o, rozmawiając z wami przejechałem skręt, ale zaraz to naprawimy. E, daliśmy radę, daliśmy radę. Więc jak ja tak pracuję, a jak tak pracuję, to tak strzelam i tak ćwiczę, żeby się potem nie okazało, że, że w tych warunkach, w których może mi przyjść jakby potrzeba używania broni, nie radzę sobie, bo potrafię tylko w rękawiczkach, butach na odpowiedniej podeszwie i spodniach bojowych. <laughs> Tak, tak, więc, więc nie. Ja strzelam tak, jak jestem ubrany, po to, żeby przyzwyczaić się z tą całą niewygodą marynarki, która, która jest, nawet w tej najbardziej wygodnej wersji. Więc, no ale dobra, mam dzisiaj dla Was trzy, trzy pistolety. Dzisiaj zaczynamy od broni krótkiej, jeden rewolwer, parkujemy i zapraszam Was.
I just take the money and go stack up. Only buying Carhartt, car cards to get tatted up. All that other bull, it don't matter much. You only climb me, I put the ladders up. No fold.
Jesteśmy, słuchajcie, broń jest sprawdzona, nie ma tutaj nigdzie załadowanej amunicji, magazynki puste, zamki cofnięte, więc widzimy, że w komorze nie ma. Jest bezpieczne to nagranie, broń tylko na strzelnicy. Jeszcze o kilku innych zasadach Wam opowiem, opowiadam na tych nagraniach. Dzisiaj zabrałem cztery pistolety, jeden rewolwer.
Zaczynając od tego najmniejszego, Glock czterdzieści trzy, mały podręczny pistolet, taki trochę do ochrony, do obrony osobistej, concealed carry, sześć naboi w tym magazynku, siódmy w komorze. Przy Glockach raczej nie nosi się w komorze, tak? Nie przenosi się w ten sposób nawet przy ochronie osobistej. Potem taki jeden z moich pierwszych pistoletów, czyli Glock siedemnaście. Najczęściej widzicie ten pistolet na różnych filmach, wtedy kiedy macie Glocki. Tu są trzy Glocki, po, tak potocznie zwane klockami. Siedemnastka, długa, długa lufa. To może nie jest specjalnie celny pistolet, ale pistolet, który jest bardzo niezawodny. Ten tutaj ma na liczniku, myślę, że spokojnie kilkadziesiąt tysięcy sztuk amunicji i nawet na tej najbardziej badziewnej nigdy mi się nie, nie zaciął. Za to go cenię. To jest też jeden z moich takich ulubionych Glocków. Glock dziewiętnaście ostatniej, piątej generacji. Bardzo fajny pistolet. Ja mam tutaj założoną optykę, która pomaga mi w celowaniu też wtedy, kiedy jest ograniczone, ograniczona ilość światła. Z tego sobie postrzelamy. To jest bardzo fajny pistolet, dlatego że to jest produkcja naszych wschodnich sąsiadów, taki specyficzny, pomarańczowy. To jest C Z K siedemdziesiąt pięć S P zero jeden, tak naprawdę nazywana potencjalnie Orange, C Z K, C Z K siedemdziesiąt pięć Orange. To jest bardzo dobry pistolet, jeżeli chodzi o celność, dynamikę. Lubię go, dlatego że wielokrotnie też z niego korzystałem i na poligonach, w różnych gdzieś warunkach takiego piachu, kurzu i też nigdy mnie nie zawiódł. Ciężki pistolet, dzięki temu ta celność jest większa przy strzelaniu z niego. I na koniec ostatnia, ostatni egzemplarz broni, który, który przyniosłem. Mój ulubiony rewolwer Smith and Wesson trzysta pięćdziesiąt siedem Magnum i postrzelamy dzisiaj też z amunicji Magnum. Oprócz tego mamy tutaj kilka holderów, mamy aktywne słuchawki, żebyśmy słyszeli to, co do siebie mówimy. Zawsze osłona, osłona oczu, gdzieś tam ten rykoszet płaszcza może wrócić, więc musimy na to, na to uważać. No i mamy tak pod dwa tysiące sztuk amunicji. Wy będziecie chwilę oglądali to, co się dzieje, ja potem sobie jeszcze zostanę i postrzelam. No dobrze, startujemy.
Safe in my hands. Took so many years, I'm just waiting for the wins. I'm in debt to no one but the one who took my sins.
Słuchajcie, to jest taki klasyczny nabój dziewięć milimetrów, ale zaczniemy sobie od rewolweru, żeby było zabawniej. A tu mamy nabój trzysta pięćdziesiąt siedem Magnum. O, taka różnica. Ładujemy, zobaczymy, jak moja celność.
Add it up, bankroll, euro, peso, Add it up, add it up. I'm just doing me, everything is on me. Oh, you matter what? Add it up, add it up. Bankroll, bankroll, euro, euro, peso, peso. Add it up. I'm just doing me, everything is on me. Oh, you matter what? Add it up. Told her if it's all me, everything is on me. Gon' back it up. Matter what? Told you I'ma do me. Why you hating on me? It's not adding up. I do roll like a Mack truck, country heart. I might cop a farm and go act up. Lot of scars, I was cold hearted, now I'm back up. Keep it real, I do this once a month, I don't rap much. I just take the money and go stack up. Only buying Carhartt, car cards to get tatted up. All that other bull, it don't matter much. You only climb me, I put the ladders up. No fault. I done doubled up on the workload. I think I fell in love with the bankroll. Pray up, get money, then we lay low. Then we lay low. Add it up, add it up. Bankroll, bankroll, euro, euro, peso, peso. Add it up, add it up. I'm just doing me, everything is on me. Oh, you matter what? Add it up, add it up. Bankroll, bankroll, euro.
Słuchajcie, potrenowaliśmy. Misza też dzisiaj swoją pierwsze, pierwsze doświadczenia z bronią krótką, rewolwer. E, następnym razem zabiorę Was, zabierzemy karabiny, może będzie trochę cieplej. Zmarzliśmy strasznie, ale było warto, było fajnie. Jeżeli tego typu odcinki lubicie ze mną jeździć, wpadać czasami na strzelnicę, komentujcie pod spodem, a ja się zastanawiam, czy przypadkiem dwóch widzów, dwójki z Was nie zabrać następnym razem ze sobą, żebyście też mogli trochę potrenować, zobaczyć, że broń to nic strasznego. Oczywiście pod warunkiem, że jest bezpiecznie używana na strzelnicy, pod okiem instruktora, który ma uprawnienia. Dzięki za dzisiaj.